Czytanie z Księgi Rodzaju. Pan Bóg zawołał Adama i zapytał go: gdzie jesteś? On odpowiedział: usłyszałem głos twój w ogrodzie. Przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg: któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział: niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc z tego drzewa i zjadłem. Wtedy Pan Bóg rzekł do niewiasty: dlaczego to uczyniłaś? Niewiasta odpowiedziała: wąż mnie zwiódł i zjadłam. Wtedy Pan Bóg rzekł do węża: ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni twego istnienia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono ugodzi cię w głowę, a ty ugodzisz je w piętę. Do niewiasty powiedział: obarczę cię niezmiernie wielkim trudem twej brzemienności. W bólu będziesz rodziła dzieci. Ku twemu mężowi będziesz kierowała swe pragnienia, on zaś będzie panował nad tobą. Do mężczyzny zaś Bóg rzekł: ponieważ posłuchałeś swej żony i zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem, mówiąc, nie będziesz z niego jeść, przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz zdobywał z niej pożywienie dla siebie po wszystkie dni twego życia. Cierni i oset będzie ci ona rodziła, a przecież pokarmem twym są płody roli. W pocie więc oblicza twego będziesz musiał zdobywać pożywienie, póki nie wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Mężczyzna dał swej żonie imię Ewa, bo ona stała się matką wszystkich żyjących. Pan Bóg sporządził dla mężczyzny i dla jego żony odzienie ze skór i przyodział ich. Po czym Pan Bóg rzekł: oto człowiek stał się jak jeden z nas, zna dobro i zło. Niechaj teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki.
Dlatego Pan Bóg wydalił go z ogrodu Eden, aby uprawiał tę ziemię, z której został wzięty. Wygnawszy zaś człowieka, Bóg postawił na wschód od ogrodu Eden cherubów i miecz z połyskującym ostrzem, aby strzec drogi do drzewa życia. Oto Słowo Boże. Z Psalmu dziewięćdziesiątego. Zanim narodziły się góry, nim powstał świat i ziemia, od wiek po wiek Ty jesteś Bogiem. Bo tysiąc lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Porywasz ich, stają się niby sen poranny, jak trawa, która rośnie. Rankiem zielona i kwitnąca, wieczorem więdnie i usycha. Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał, bądź litościwy dla sług Twoich. Z Ewangelii według świętego Marka. W owym czasie, gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego tłumu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem. I polecił tłumowi usiąść na ziemi. A wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je podawali. I podali tłumowi. Mieli też kilka rybek i nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Potem ich odprawił. Zaraz też wsiadł z uczniami do łodzi i przybił, i przybył w okolice Dalmanuty. Dzisiejsze Boże Słowo, które Pan Bóg nam ofiaruje w swojej miłości, miłosierdziu do nas, rozpoczyna się od historii z Księgi Rodzaju, która, myślę, jest doskonale nam znana. Historii, którą pewnie w jakiś sposób już słyszeliśmy wiele interpretacji, która zawiera wiele pięknych treści, choć jest to historia grzechu. Choć jest to wydarzenie, które mówi nam o tym, że człowiek został wygnany z raju. Tak, wygnany z raju przez Boga. Jednak zaraz jak się okaże, to wygnanie nie było aktem nienawiści czy jakimś aktem braku miłości ze strony Boga. Wręcz przeciwnie, to wygnanie z raju, to wyrzucenie człowieka z ogrodu Eden było aktem największego miłosierdzia Bożego, jaki właśnie Bóg objawił wobec człowieka, o czym słyszymy.
Ponieważ sytuacja człowieka po, spożycia, po spożyciu owocu z drzewa poznania dobra i zła była sytuacją tragiczną. Słyszymy o tym, kiedy człowiek, wcześniej kilka wierszy, jest ta, ten moment, kiedy Adam i jego żona Ewa, która otrzymuje to imię właśnie od Adama, spożyli z tego drzewa, którego nie wolno było jeść człowiekowi, czyli z poznania dobra i zła. Efekty tego są okropne, ponieważ Adam, kiedy słyszy głos Boga, jest pełen lęku, ponieważ jest nagi i ukrywa się. A więc zobaczmy, to, to słowo mówi nam bardzo dużo o naszej codzienności. To słowo pokazuje nam ogromną prawdę o tym, co powoduje grzech w nas. Przestraszyłem się, ukryłem się, jestem nagi. To są trzy rzeczy, które odkrywają skutki grzechów w naszym życiu. Kiedy Bóg pyta, gdzie jesteś? To jest pierwsze pytanie w ogóle w Biblii, jakie Bóg zadaje człowiekowi. I to jest pierwsze pytanie, od którego być może zaczyna się każda relacja. To znaczy to ustawienie pozycji w relacji odpowiedniej. Kiedy Bóg przychodzi dziś i pyta mnie, gdzie jesteś? Kiedy Boże Słowo przychodzi za każdym razem, codziennie, Ewangelia, którą czytamy, czytania biblijne, które są dla nas prezentem, są darem Bożym, psalmy, które są dla nas ogromnym Bo- Bożym darem, czy, czy podczas modlitwy brewiarzowej, czy podczas liturgii słowa, są pytaniem Bożym, gdzie jesteś? Nieustannie wzywają nas do tego Słowa Boże, abyśmy odpowiadali sobie na to pytanie, gdzie jestem? Na drodze do ziemi obiecanej, na drodze do nieba. Czy na pewno w tym miejscu, w którym być powinienem? Czy na pewno jestem tym, do czego mnie, tym kim, do czego Pan Bóg mnie powołał? Czy dziś realizuję swoje powołanie tak, jak Bóg to przewidział? Gdzie jesteś w tym swoim powołaniu? Gdzie jesteś w swoim powołaniu do świętości, w swoim powołaniu do miłości, w powołaniu do małżeństwa, w powołaniu do życia zakonnego, do kapłaństwa, czy do samotności, do ojcostwa, do tych wszystkich innych powołań, które Pan Bóg nam daje na co dzień. Gdzie jesteś? I to Boże Słowo jest zawsze pytaniem pełnym troski. Bo Bóg nie wychodzi do Adama po to, aby go oskarżyć, ale pyta go pokornie, z miłością: Adamie, gdzie jesteś? I odpowiedź na Boże Słowo jest pełna lęku. Przestraszyłem się, ukryłem się. To robi z człowiekiem grzech.
I tak my, kiedy jesteśmy daleko od Boga, boimy się. Jesteśmy pełni lęku, pełni strachu. Czujemy się nadzy. To robi z nami grzech. To zrobił grzech z człowiekiem. I Bóg dalej w, tej, w tym, w tym dialogu bardzo pięknie pokazuje nam, że kto ci powiedział? Kto ci powiedział, że jesteś nagi? Ile razy w swoim życiu czuliśmy się beznadziejni? Ile razy w swoim życiu czuliśmy się smutni? Ile razy w swoim życiu czuliśmy się odtrąceni, że już do niczego się nie nadajemy? Albo że naprawdę już jest koniec. I Bóg przychodzi, pyta, kto, kto ci to powiedział? Kto ci powiedział, że już koniec? Kto powiedział, że nie ma nadziei dla ciebie? Kto ci powiedział, że nie ma dla ciebie przebaczenia? Kto ci powiedział, że jesteś beznadziejny do niczego i twoje życie jest porażką? Kto? No grzech ci to powiedział, ale nie ja. Bóg tak nie mówi człowiekowi. Bóg nie mówi tak, ponieważ kocha każdego z nas. Ale dlaczego tak jest? Dlatego, że zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść. To znaczy postąpiłeś wbrew temu, co ja mówię. Postąpiłeś wbrew temu, co mówi Bóg. Postąpiliśmy wiele razy wbrew temu, co mówią Boże przykazania. Dlatego tak się czujemy. I oczywiście dalej jest ta cała historia, którą doskonale znamy, w której człowiek próbuje wytłumaczyć swoje zachowanie, ale nie chciałbym dziś na niej się skupiać. Natomiast popatrzmy na to wydarzenie, które nam pokazuje tą miłość Boga. Oczywiście pierwsza ta zapowiedź, która mówi o tym, że Pan Bóg wprowadza tą nieprzyjaźń między węża a niewiasty, czyli między szatana, ta protoewangelia tak nazwana, która mówi o tej dobrej nowinie, że przyjdzie to potomstwo niewiasty, które zmiażdży głowę węża, która, które zmiażdży głowę szatana. My w tym potomstwie oczywiście widzimy Jezusa Chrystusa. Widzimy tego, który jest potomkiem Maryi, który jest potomstwem niewiasty, czyli Maryi Dziewicy. I on przychodzi pokonując grzech, pokonując całkowicie śmierć, pokonując to wszystko, co powoduje, że czujemy się przestraszeni, nadzy i ukrywamy się przed Bogiem. Ale zobaczmy, że Pan Bóg, który wychodzi do człowieka, robi mu również odzienie ze skór i przyodziewa go na tą jego, na tą jego nagość, na to jego poczucie. I Pan Bóg, który widzi, Że człowiek jest pogrążony w śmierci, że jest pogrążony w lęku, w strachu i w poczuciu ogromnej nagości. Wypędza tego człowieka z raju. Dlaczego? Otóż obok drzewa poznania dobra i zła, czyli obok tego drzewa grzechu, który spowodował te wszystkie poczucia w człowieku, jest drzewo życia, jak mówi Bóg. Oto człowiek stał się jak jeden z nas. Niech teraz nie wyciągnie przypadkiem ręki, aby zerwać owoc także z drzewa życia, zjeść go i żyć na wieki. Bóg jest zatroskany o to, aby Adam nie, na wieki nie musiał czuć się jako ten, który jest nagi. Aby nie musiał na wieki czuć się przestraszony, aby na wieki nie musiał się ukrywać. Dlatego nie chce, aby człowiek spożył z drzewa życia. Wówczas w tym poczuciu nagości, ukrycia i przestraszenia żyłby na wieczność, a Bóg tego nie chce dla człowieka. Dlatego wypędza go z ogrodu, wydalił go z ogrodu Eden, po to, abyśmy nie umarli na wieki w swoich grzechach. I później posyła Jezusa Chrystusa, swojego Syna, który otwiera nam bramy do tego ogrodu na nowo, który jest nowym drzewem, drzewem życia wiecznego, prawdziwego życia w wolności. Życia bez grzechu, bez lęku, bez poczucia nagości, bez tego wszystkiego, co nas upokarza, bez tego wszystkiego, co nie pozwala nam żyć. I dziś słyszymy w Ewangelii to piękne oblicze Boże, które jest zawarte w Księdze Rodzaju. Żal mi tego tłumu. Jezus, który się lituje, który patrzy na nas i widzi, nie mają co jeść. Czują się upokorzeni. Czują się nadzy. Żyją w lęku, w strachu. Nie chce ich puścić samych. Nie chce ich puścić zgłodniałych w ich wszystkich głodach tego świata, w ich wszystkich głodach ich życia, w głodach emocjonalnych, głodach relacji, miłości. Nie chce ich puścić właśnie takich, którzy tak się czują, ale daje im pokarm. I doskonale mądrość Kościoła pozwala nam widzieć w tych cudownych rozmnożeniach chlebu właśnie tą mądrość, która mówi nam tą aluzję do Eucharystii, która pokazuje nam, że to jest właśnie to, w czym my możemy otrzymać nowe życie. W Jezusie Chrystusie, który przychodzi do nas. I nie tylko przeżywa to wszystko z nami, będąc obecny w naszych sercach, ale otwiera nam drogę do tego, że możemy być w raju. Że przyjdzie taki moment na każdego, na życie każdego z nas, kiedy nie będziemy już zgłodniali, kiedy, kiedy nie będziemy już nadzy, kiedy nie będziemy się już ukrywać i kiedy nie będziemy już czuć strachu.
Tylko wrócimy do Ojca dzięki Jezusowi. Zatem dziś przygotowujemy się do tego na ziemi, w naszym powołaniu, właśnie poprzez sakramenty, poprzez obecność we wspólnocie Kościoła, poprzez Najświętszy Sakrament Eucharystię. Bóg przychodzi do nas dziś w tym słowie, powiedzieć nam: nie bój się, nie jesteś nagi, jesteś moim dzieckiem. Nie puszczę cię zgłodniałym. Nie pozwolę ci umrzeć. Tylko przyjdź do mnie. To słowo niech dzisiaj nas pociesza. Niech dziś nam pomaga przeżywać naszą codzienność w nadziei. W nadziei, która mówi o tym, że Bóg naprawdę zapragnął cię mieć w raju, w niebie, który jest otwarty dzięki męce, dzięki krzyżowi, nowym drzewie życia, dzięki krzyżowi Jezusa Chrystusa. Bóg kocha każdego z nas i dziś przypomina nam tą wiadomość, tą najważniejszą wiadomość w Słowie Bożym. Zatem uwielbiajmy Go za tą miłość. Dziękujmy Mu za to i przeżywajmy nasze trudy codzienności w nadziei, że On naprawdę jest tym, który przychodzi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.